Halo, halo, dzień dobry, witam, witam, halo, to ja, głupi ryj. Mm. E, ludziska, dzień dobry, witam was, kurczę, w Counter-Strike'u Global Offensive e, na moim piątym koncie albo czwartym, e, mistrzowskie elitarne srebro. Parex też ma, e, Parex, powiedz cześć, gnoju. Dobra, i widzicie, mamy pięć skrzyneczek, bo ubogo, bo kupiłem te chroma case'y zajebane. Mógłbym sobie więcej skupić, ale kupiłem jednego, bo jestem biedny. No i, i co, może zacznijmy sobie od e, Feniksów. To nam ukochany kolega Gaben da. Uwaga. I, i, no nie! Jezu, no kurwa, no różowy mi przeleciał, kurwa, negev jebany, a chuj. No chuj mi to, Gaben, kumplu. Po co mi to? Dawaj, dawaj, jakąś kosę, kurwa, czerwone coś, coś czerwonego, raz się żółty. No, a sierżanta daj! Pierdolę, no. Przeleciały trzy fioletowe, dało mi Negewa teren, no. Jezus Maria, dobra. Ostatni Feniks. I, i uwaga. Czyżby kosa, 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 kosa? Chuj, Strażnik Niebios. Mak.
A powiedz, co ja dostałem? Co mi powiedz, powiedz.
Kurwa. Mak, Strażnik Niebios, gówno. Dobra.
A powiedz, co mi powiedz, powiedz.
Temu gnojowi wydropiła kosa, niech się wali na twarz. Głupi śmieć. Dobra. Tutaj Gaben poprosiłbym jakąś A W P-kę, jakiegoś, em, jakiegoś Akacza albo Dragon Balla, ewentualnie P dziewięćdziesiąt albo kosę. Dawaj Gaben, kumplu, zrób to, zrób to. Gaben, ja cię kocham. Zrób to. Kurwa, nawet broń. Chuj mi ta pompa. Szymczok jebany. Kurwa i chuj, znowu przepierdalam pieniądze. Dobra, ale tutaj akurat mi się podobają wszystkie skiny, wszystkie skiny są ładne, więc co nam nie wydropi, to będzie bardzo fajnie, ale tak się bym czaił na tego maga, bo, bo, bo kocham magi.
Poleciłem i od...
McDonaldy. Uwaga! Gaben!
And now you're going to die.
Gaben! Gaben!
Kos... Kos...
Gówno. P dwieście pięćdziesiąt, ale...
Co dostałem?
P dwieście pięćdziesiąt, ale chyba fakt...
Nie jest to złe.
Lekko używane, no prawie Factory New, lekko używane, bardzo fajnie.
Prawie faktory nie lekko używa.
No prawie, no prawie Factory New, tu mam, widzicie, fabrycznie nowy Deagle ze Star Trekiem, dziękuję, on taki mm, miedziaśny jest.
Faktory nie.
Hmm. Znaczy wyglądał trochę ładniej na tym, tym, na tym obrazku, ale jebać to, jest piękny. I mam maka. Dobra. I co, ludziska, yy, to by było na tyle w sumie w tym openingu, bo jestem biedny, nie mam więcej tego pieniędzy.
Yy, Jezu, już myślałem, że to się nie nagrywa.
Nie masz kosy.
Nie mam kosy, nie stać mnie, ten gnój, który siedzi na T S-ie, ma kosy, nawet miał dwie. Tempa wywłoka. No ale cóż, ludziska, to by na tyle. Ja się osobiście z wami żegnam, wy komentujcie, subskrybujcie, udostępniajcie ten film, żeby inne osoby także, yy, wiecie, zasubskrybowały mój kanał, bo mi, wiecie, smutno jest, nie? Bo, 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 bo dużo wyświetleń, znaczy chujowo wyświetleń i, i nic nie mam, nie? Więc klik, klik, nie, nie, nie chcę, ja chcę odpada, odpad jest ładniejszy. No więc klik, klikajcie tam udostępnij, nie? Subskrybuj, czerwony magiczny guziczek. I cóż, ja się z wami żegnam, na razie, cześć pompa, jebać Parexa so much za kosę, cześć!